Dzień dobry, dzień dobry. Czyżby w końcu zaczęła się prawdziwa wiosna? Patrząc na dzisiejszą pogodę, to chyba tak. Więc ja długo nie zastanawiając się, wziąłem dzisiaj urlop. Co prawda środek tygodnia, ale jak spojrzałem w prognozy pogody, no to to będzie, jest i będzie przez najbliższy tydzień chyba jedyny słoneczny i w miarę ciepły dzień. Już nawet to powietrze jest dzisiaj fajne. Parę minut po 10, a stopni jest w takim półcieniu powiedzmy 19, więc całkiem nieźle. Nawet można by powiedzieć, że dzisiaj to spokojnie bez kurtki w końcu będzie można chodzić. No i trochę popracować. Roboty mam, no, zaplanowanej dzisiaj powiedzmy trochę jest, kilka rzeczy do wykonania. W pierwszej kolejności na pewno będę chciał wsadzić to, co przywiozłem. A przywiozłem dzisiaj... Co ja dzisiaj przywiozłem? No przede wszystkim winorośl, która rosła na takiej działce powiedzmy troszeczkę zachwaszczonej, nieużytkowanej za bardzo i ten winogron nie chciał tam rosnąć, więc wykopane sadzonki, dwie różne odmiany gatunki białego winogronu, no i ciekawostka, fioletowe ziemniaczki. Tutaj już takie sadzeniaki z dużymi kiełkami. Oczywiście dzisiaj jeszcze tego sadził nie będę, bo jest trochę za wcześnie. Jeszcze pewnie poczekam tydzień czy dwa, bo jak mają takie duże kiełki, no to pewnie szybko wyrosną. No a wiadomo, jeszcze na przełomie kwietnia i maja spokojnie mogą się zdarzyć przymrozki. Ziemniaczki w tym roku będę sadził w zasadzie w dwóch miejscach. Tutaj jak jest zrobione w tej chwili to pole, to zrobię taki jeden długi pasek tutaj wzdłuż miedzy ziemniaczków. Tutaj będą pewnie te ziemniaczki takie najzwyklejsze, no bo te fioletowe to wsadzę na tym ogrodzonym ogródku, po to, żeby żadne zwierzątka mi ich nie wyjadły. Mam też ze sobą nowy nabytek. Kupiłem za 300 zł najtańszą pilarkę spalinową, jaką znalazłem w markecie. Malutka, zgrabna. Zobaczymy, jak się będzie sprawowała. Do takich gałęzi jak u mnie i na ten moment nie przewiduję też ścinania niczego większego w lesie, to warto, żeby tutaj była, bo bardzo często potrzebuję coś na szybko przyciąć, podciąć, a za każdym razem nie będę przecież dużej piły spalinowej pożyczał. A dzisiaj taki powiedzmy jej pierwszy lekki test, no to po prostu dokończyć przecinanie tych gałęzi wierzby, których jeszcze nie zdążyłem ostatnio pociąć. Także będzie trochę zabawy, ale to szczegóły pewnie o tej pilarce to będą w innym filmiku. Tak się jeszcze teraz zastanawiam, No, że dzisiaj skoro będę cały dzień do późnego wieczora, no to na pewno spalę tą kupę gałęzi i korzeni, które wybierałem stąd, z tej ziemi. I tak jak jeszcze patrzę, to są momenty, gdzieniegdzie odbijają mi tutaj chwastki. No i widzę, że pewnie trzeba będzie wziąć młotyczkę, grackę i ich trochę się pozbyć, po to, żeby się nie rozrastały. Ale to w momencie, jak będę pilnował ogniska, to pewnie będę i spokojnie sobie działał tutaj, czyli ogródek i czyszczenie dalej gałęzi. To jest taki plan minimum. Słoneczko i delikatny wiaterek, więc nie ma co, tylko trzeba otwierać okna i wietrzyć zarówno ten drewniany dom, jak i tutaj tą kuchnię letnią, bo po takiej zimie, po takiej zimnej wiosnie, no to myślę, że każda chwila przewiewu, gdzie będą te pomieszczenia oddychać, zrobi na pewno budynkom dobrze. Także kluczyki i otwieramy po kolei. Oj, wejść do domu to cały czas tutaj chłodno i to naprawdę chłodno, więc siłą rzeczy powietrze musi się tutaj zmienić. Będzie to i dla budynku, myślę, że zdrowe. Jakiś czas temu pozrywałem w sumie te płyty, ale jeszcze wszystkiego nie sprzątnąłem. Na razie nie mam pomysłu, co z tym zrobić. Nie mam też pilnej potrzeby tego dalszego porządkowania. Raczej będę to robił, jak będzie kiedyś kiepska pogoda na dworze, bo zawsze to pod dachem. Także póki to niech leży. Idziemy dalej. No właśnie, tutaj w murowanym zimno. Też cały czas utrzymuje się taka temperatura jednolita. Na dworze jest 10 stopni więcej, więc trzeba wietrzyć. Myślę, że po takim całodniowym przewietrzeniu to myślę, że i mury się zagrzeją i temperatura powinna się przynajmniej troszeczkę wyrównać. Wiaterek też lekki przeciąg jest, więc to dobrze zrobi. Okej, teraz pora się przebrać. I raz, dwa przebrany, gotowy do działania, ale jeszcze otworzę piwnicę, niech też się wietrzy. O, a tu proszę, ile już mleczy narosło, a w zasadzie to mniszka lekarskiego, jak dobrze kojarzę. Tutaj jest południowa ściana, jeszcze takie zacisze, kącik, że wiatr nie zawiewa. No i chwila, moment. Kwiatuszki już kurczę jak majowe, można powiedzieć. Fajnie, niech ta przyroda się budzi.
Mrozów też już się nie spodziewam, co najwyżej lekkie przymrozki w nocy, więc otworzę to okienko. Niech zawsze będzie w tej piwnicy trochę więcej przewiewu, bo tak to po całej zimie, jak to nie było wietrzone, no to oczywiście troszkę zaduch i wilgoć tu jest. A jak odkryję te styropiany, to to okienko nie było tam w 100% szczelne, więc będzie zawsze dostęp powietrza. No jednak potrzebuję dwóch rąk. Tak to mocno wcisnąłem. Także chwileczkę i zrobione. Cały styropian, a w zasadzie trzy jego warstwy zdjęte, a mówiłem o takich dziurkach, jak jest tu u góry, czy tutaj, więc zawsze trochę powietrza do tej piwnicy wpadnie. Okej, idę dalej. A dalej to w zasadzie łopata w dłoń i trzeba wsadzić ten winogron. Czy coś z niego będzie? W sumie nie wiem, bo te sadzonki podobno już troszeczkę sobie lat rosną, a widać jakiej wielkości są, no raczej drobiazg, ale może jakie ładnie zaraz potem przytnę, nie wiem jeszcze na jakiej wysokości zobaczę i podleję, to coś z tego będzie. Będę je sadził tutaj, gdzie są też pary pomiędzy drzewami, no bo część tych drzew i tak już jest prawie na wymarciu, już ledwo, ledwo się trzymają. Te znowu są wysoko popodcinane po to, żeby można było spokojnie na polu działać. No i w tamtym roku też sadziłem tutaj kilka winorośli wyhodowanych przez siebie. Nawet widać, że już jakieś pączki mają. O, na tym widać dużo lepiej, że pączki są i to są takie nawet już spore, bym powiedział. Nie wiem, czy to się wszystko będzie tutaj przyjmowało, czy to będzie tutaj chciało rosnąć. No ale jak miałem, to wsadziłem. Na razie nie chcę tego sadzić tutaj konkretnie na polu, ale docelowo jest plan, żeby też zrobić tutaj może taki rządek winorośli, bo żeby robić rządek, no to chcę mieć dużo sadzonek tego samego gatunku, a nie takie wymieszane jak tutaj. Dobra, robię porządek z gałęziami, przerzucę je na jedną kubkę i będę sadził pewnie tutaj. I jak raz zaznaczyłem sobie 5 miejsc do wsadzenia. Tutaj w tamtym roku z koszenia trochę sianka położyłem. No pod spodem gdzieniegdzie już to przegniło, więc to co przegnite to wrzucę oczywiście do dołka, żeby było jako nawóz, zasilenie dla tych winorośli. A zresztą to po prostu rozłożę tutaj wokół, żeby chwasty nie rosły, no i żeby tak ziemia szybko nie uciekała. Jakie korzonki one mają?
No takie, powiem szczerze, średnie, więc nie liczę na to, że wszystko się przyjmie, ale może częściowo, tak jak to, które ma sporo, albo tutaj, gdzie się udało z całą bryłą wykopać, to myślę, że te dwa ładniejsze wsadzę tutaj po prostu po środku, gdzie jest najwięcej przestrzeni pomiędzy drzewami, bo pewnie szansa, że się przyjmią, jest największa. Wsadzone i podlane. Specjalnie porobiłem takie głębsze dołki i donice wokół, żeby spokojnie można było na początku sezonu przez miesiąc czy przez ileś je podlewać przy każdej moim pobycie tutaj. No mam nadzieję, że się złapią te korzonki i będzie sobie to rosło. Jeszcze rozrzucę trochę to sianko tak wokół tych donic, żeby po prostu i powierzchnia ziemi tak szybko nie parowała, no i żeby nie rosły tutaj chwasty. I takie gniazdka porobione. Z jednej strony mam nadzieję, że to pomoże, żeby ziemia tak szybko nie wysychała, z drugiej, że nie będą rozrastały się tu wszędzie chwasty, a z trzeciej strony, no mam nadzieję, że jakby wystąpiły jakieś delikatne przymrozki, to że po prostu to sianko też trochę ochroni. Jak będzie, zobaczymy. Na razie tak to zostawiam, no i będę podlewał co jakiś czas. Czemu ja w ogóle sadzę tutaj wzdłuż płota? No bo kilka osób w komentarzach mi wskazywało, że pod drzewami nie będzie nic rosło. No oczywiście nie będzie ten winogron rósł jakoś super, ale tak jak powiedziałem, to są sadzonki takie raz, że wymieszane, dwa, że nie mam pewności, czy się w ogóle przyjmą. A o co mi chodzi? Że nawet jak się przyjmie co druga, to tutaj kiedyś będę chciał może z tej winorośli zrobić taki płotek. Jak te drzewka już będą podumierały, no zresztą widać, ta stara jabłonka nawet tutaj pusta już w środku, no to pewnie będzie ścięta tak, tak, kiedyś, kiedyś. No i między tymi sobie pociągnę jakiś drut i będę miał ogrodzenie. Ogrodzenie po części z drutu, a po części właśnie z tych winogron, o ile się tutaj przyjmą. Więc będzie przyjemne z pożytecznym. Mam przynajmniej taką nadzieję. To przyszła pora, by brać się za spalenie tego całego brudu, no bo w sumie inaczej się o tych gałązkach i o tych korzeniach nie da powiedzieć. Sprzęcik, jakaś łopata, grabie w razie czego są i w razie czego też dwa wiadra z wodą. Niby nic się nie powinno dziać, bo wiaterek jest tylko malutki. Tutaj dookoła też jest jeszcze mokro, ale profilaktycznie dla bezpieczeństwa zawsze warto. Także rozpalam, a w międzyczasie jak będzie mi się tutaj paliło, to trochę zgrabię i spalę. No, Co gorsze z tego, te gałązki, które tutaj już mam na kupce, pewnie też spalę. No a z tymi, jak sobie będę w miarę je ścinał, porządkował, to pewnie je odłożę na kupkę. No i nie wiem, czy będą kompostowane, czy kiedyś coś innego z nimi zrobię. W każdym bądź razie, żeby tego już dwa razy nie przerzucać, to tutaj na ognisko. Nie ma co się po prostu z tym bawić, z taką niedużą kupeczką. Dobra, podpalam. Pod spodem suche, więc zajęło się momentalnie, ale im wyżej, tym oczywiście będzie bardziej mokre. No i pewnie za chwilę pojawi się siwy dym. Zobaczymy. Dobrze, że wiatr jest w tamtą stronę, to przynajmniej będę miał pewność, że nic nie poleci w stronę budynków, a szczególnie stodoły. To największy ogień mam już za sobą. Teraz może mi to spokojnie ten taki popiół, ten taki żar sobie dopalać się. Oczywiście jeszcze zaraz to podgarnę, to co się nie dopaliło na kupę. Ja w międzyczasie, jak to ognisko płynęło, to troszeczkę sobie czyściłem tutaj z chwastów, no bo gdzieniegdzie już zaczęły wyłazić, więc oczywiście gracka, motyka poszła w ruch. Mokro tutaj jeszcze jest, ale to w sumie dobrze, bo jeżeli ta ziemia jest mokra, a nie błoto, tylko po prostu wilgoć, no to znaczy, że warzywka powinny rosnąć bez większego podlewania. Tak przynajmniej myślę, a zobaczymy, jak wyjdzie w ciągu roku. Ok, zrobię sobie teraz małą przerwę, najpierw to podgarnę, a potem jakiś obiadek. A po obiedzie piła i będziemy ciąć to na kawałki. Zostało oczywiście jeszcze trochę tych drobnych gałązek i tutaj, i tam, ale tego palił już nie będę, złożę to po prostu na kupę i może będzie z tego kompost, może kiedyś jakieś ognisko będę robił, żeby przygrzać kiełbę czy coś w tym stylu. Także na razie to zostanie. Ok, chwila przerwy na obiad. Obiad zjedzony, no to trzeba się brać za robotę dalej. No i przyszła pora na pierwsze uruchomienie piły. Rozrobiłem już paliwo, zalałem wszystko, przeczytałem instrukcję, oczywiście, zawsze to robię. No i niestety silnik mi nie odpala. Próbowałem już chyba ze 20 razy szarpać za starter, ale nic z tego. Trochę to dziwne, bo nawet za bardzo się piła nie odezwie. Popróbuję jeszcze kilka razy, no A jak nie, to te 300 zł wróci z powrotem do marketu. Oczywiście mam nadzieję, że uda mi się ją uruchomić, bo dzisiaj by mi się bardzo przydała. Także próbuję dalej, trochę pokombinuję z paliwem, sprawdzę świecę i tak dalej. Uff, finalnie udało mi się ją odpalić. Sprawdziłem świecę. No jeszcze dopompowałem trochę paliwa. No i to, co niby było niezgodne z instrukcją, no ale zaskoczyła od razu, to paliłem ją na wciśniętym ssaniu, ale za to z gazem. Wiem, że to niebezpieczne, bo wtedy od razu łańcuch zaczyna pracować, ale przy takim manewrze odpaliła od razu. Mam już jakieś pierwsze gałązki pocięte. Na razie takie pierdółki, żeby zobaczyć w ogóle, jak ta piła się sprawuje. No wiór jest fajny, dosyć gruby, więc pora iść już teraz na bardziej konkretną robotę, czyli cięcie tych gałęzi wierzbowych, które mi zostały.
Piłę udało się uruchomić, no to będę ją teraz pomalutku docierał. Zaczynam od takich malutkich, drobniutkich gałązek, no i stopniowo będę przechodził do coraz grubszego drzewa. Chcę wypracować dzisiaj 2-3 zbiorniki, no i pomiędzy każdym oczywiście dać tej pile odpocząć, żeby jej na początek nie przegrzać. Do roboty zatem. To kolejny fragment już pocięty. No idę do coraz grubszych gałęzi. Oczywiście daję tej pile co 3-4 minutki na początku odpocząć. W sumie nie wiem, tak profilaktycznie w razie czego. Sprawdzam też, czy łańcuch jest nie poluzował się, jest ok. W międzyczasie jak mi piła odpoczywa, to ja oczywiście nie próżnuję. No i co takie drobniejsze, to w koszyczek. No i będę układał tak, żeby było tutaj do palenia pod kuchnią za rok, bo oczywiście te grubsze, które by nie wchodziły tutaj pod kuchnię do pieca, no to pojadą do domu, do pieca centralnego akurat na następną zimę. Jeszcze mam nadzieję, że będzie można w piecach drewnem, swoim drewnem, w swoim piecu, w swoim domu palić. Oby tak było, bo nie ma sensu tego łupać na drobne, po prostu lepiej to zabrać. I pomalutku tutaj drzewa przybywa. Oczywiście tam zawsze parę koszyczków do przodu. Z każdym takim cięciem, co drobniejsze, to tutaj składam. No na przyszły rok myślę, że będzie jak znalazł. To piła już pierwszy zbiornik ma za sobą, nalałem teraz kolejny. No i po prostu już przy tym kolejnym lecę całą tą część, aż albo zabraknie paliwa, albo skończę.
To prace kroczek po kroczku postępują dalej, jednak co chwilę robię przerwę, bo albo muszę obdziabać końcówki z tych drobnych, albo też jak widzę jakiś bardziej prosty kawałek, to go zostawiam i oglądam, czy jest ok, jeżeli chodzi o potem wykorzystanie go na słupek. Kilka już takich sobie kołków na słupki zrobiłem, no po to właśnie, żeby tutaj zrobić prowizoryczne ogrodzenie. Ok, to teraz jeszcze te dwa kołeczki, a potem się biorę za cięcie już tego na drzewo opałowe. To kołeczki gotowe już wszystkie, z czterech stron mniej więcej obcięte. No ta piła plus minus daje radę. Spróbuję je potem wbijać. Tu jest dosyć miękko, więc myślę, że spokojnie będą mi wchodzić. Więc teraz biorę się już za cięcie tego. No i może jeszcze z 15-20 minut i będzie to w miarę uporządkowane. To znaczy pocięte, nieuporządkowane. Pocięte już na szczęście wszystko. Teraz trzeba będzie cokolwiek to podgarnąć, w sensie grubsze na kubkę, a to co drobne to od razu do koszyka i tam układać. No ale zanim to, to myślę, że pora na jakiś podwieczorek, bo robota na razie z grubsza tutaj, gdzie dzisiaj koniecznie chciałem zrobić, zrobiona. No oczywiście ta kupa, która tutaj leży, no jest troszeczkę szpetna, no ale to myślę, że systematycznie kroczek po kroczku. Najbardziej mi chodziło o to, żeby uporządkować ten teren wokół ogródka. Dobrze, to chwila przerwy, a potem oczywiście cisnę dalej, bo jeszcze bym zaczął chętnie tamto porządkować. Lecę z robotą dalej, bo już godzina 18 się zrobiła, więc po jakiejś takiej dłuższej w sumie teraz przerwie trzeba wracać, bo chciałbym to dzisiaj jednak wszystko pociąć. Potem jak już sobie za dnia, póki jest jeszcze słońce, to potnę, no to potem do samego wieczora pewnie będę porządkował. Ile się potem uporządkować uda, tyle się uda. No ważne jest, żeby pościągać te gałęzie, bo tak jak teraz patrzę, to troszeczkę one spadły na te rosnące tutaj wiśnie, szczególnie na tą, i zaraz ją wykrzywią, a ja tego nie chcę, więc koniecznie dzisiaj to wszystko pociąć na drobne. Piła i lecę.
Kawałeczek już ogarnięty, tak zacząłem się przyglądać tej pochylonej wiśni. Tą jedną na pewno wywalę, bo z niej nic. A ta, nie wiem, czy ona chyba tak po prostu była pochylona, bo tu widzę wszystkie uciekają od płota. I ta tak samo, bo to nie cały wierzchołek, nie sam wierzchołek, a po prostu tutaj cały pień jest w tą stronę mocno przechylony. Nie wiem, spróbuję ją jeszcze o tą tyczką podeprzeć. Czy ona wstanie i pójdzie w tą stronę, gdzie jest południe? Nie wiem, w sumie wątpię. No ale na pewno jej nie będę teraz wycinał, tylko tak zostawię podpartą. Może a nuż się wyprostuje. Okej, teraz chyba nie ma co, tylko trzeba lecieć dalej z tym całym chaosem. Tu jest w ogóle ciekawie, jak wrosła o ta dzika wiśnia w wierzbę. Nawet nie tylko w wierzbę, ale i w ten metal, który tu jest. Nie wiem, co to jest, jakieś stare drzwiczki czy coś, ale nie do wyciągnięcia. Tak to wszystko się pozrastało. No na razie tak to zostawię. Oczywiście to, co się połamało, poprzecinam. I będę szedł pomału ciąć tutaj dalej. Słońce już coraz niżej i zrobiła się godzina 19, więc nie ma szans, żebym dzisiaj zdążył wszystko to sprzątnąć. Na razie wziąłem, podparłem też tą wiśnię. No mocniej się nie dało, więc może za tydzień, za dwa, jak trochę ona zmieni postawę, to jeszcze mocniej ją podepchnę. I na razie tak to zostawiam. No niestety w chaosie, bo w chaosie, ale zapomniałem, że mam do przesadzenia jeszcze ten dziki czarny bez. Tu dwie sztuki, no i tam dwie. A że już pora jak najwyższa, bo nawet widać, że popuszczało listki, no to teraz to zrobię. Wykopane 5 sztuk z ładnymi bryłami ziemi i korzeni, więc myślę, że spokojnie się tą przyjmie. W sumie ten czarny dziki bez to rośnie jak głupi, więc bez problemu mam <laughs> nadzieję, że się złapie w ziemi. Także teraz idę myśleć, gdzie to wsadzić. Od razu biorę ze 3 sztuki ze sobą i łopatę. Tak, ja sobie sadzę czarny bez, chodzę tu po działeczce, a tam aby białe dupki. 4 sztuki. Wcześniej widziałem 3, teraz 4. No, jest ich tutaj troszkę. Kręcą się coraz częściej, czyli po prostu dobrze im tu. No i nie ma co ukrywać. Mi w sumie też tu dobrze.
To bzy już przesadzone. Tak troszeczkę może niezbyt idealne miejsce, ale na szybko innego nie znalazłem. No od wschodu będą miały i potem od zachodu sporo światła. No niestety bez południowego, ale to co? Znalazłem miejsce, taką lukę pomiędzy dwoma brzozami i tutaj z tyłu też jest troszeczkę miejsca. No to jest ta właśnie działka, w której chcę jak najwięcej teraz, jak najgęściej różnego rodzaju roślinek nasadzić, bo to, co wykarczowałem, no to oczywiście będzie wyrównane i powyrywane, ale zrekompensuję to tym, że tutaj będzie nasadzone naprawdę na gęsto. Także tam sadziłem ostatnio wiśnie na początku działki, tutaj teraz te dzikie czarne bzy. I jedna rzecz jeszcze, o której zapomniałem ostatnio, bo zostawiłem przecież butelkę, żeby mi nakapało soku z brzozy. No i teraz tak patrzę, jak przechodziłem, no nakapało dobry litr, więc będzie co pić. Byłem tu ile, 4-5 dni temu. No mam nadzieję, że przez te 4 czy 5 dni no ten sok jeszcze będzie ok do picia. Widzę, że nawet dalej tam kapie, więc tą butelkę zabieram ze sobą, a tutaj przywieszę kolejną. Listków jeszcze brzoza nie puszcza, więc myślę, że spokojnie można będzie jeszcze ten soczek tutaj pociągnąć. 19:30, robi się wieczór. Ognisko no jeszcze sobie tam trochę się tli, ale w sumie zrobię tak. Miałem to przekopywać tam do dołka, ale jak jeszcze się tak tli, to bez sensu ten żar przerzucać i po prostu obkopię go dookoła tutaj cokolwiek, żeby nie miało styku z ściółką i tak to zostawię. Myślę, że wiatru w nocy nie będzie, a i spokojnie się to wszystko dopali. Także tak, dookoła kółeczko. No i dobra, tutaj już nie ma prawa nic się z tego stać. Ognia nie będzie, będzie się to po prostu tak żarzyło i tliło, więc spokojnie to zostawię. No i pomału się w sumie będę zbierał, bo już nawet księżyc zaczyna wychodzić, więc pasuje zjeść jakąś kolację. No i pewnie pomału w drogę.
I czy nie fajnie tak w ramach przerwy, czy między robotą, czy po prostu po jedzeniu sobie chwilę posiedzieć, coś się napić, patrzeć na efekty swojej pracy, grzać się na takim słoneczku? No kurczę, całkowicie inny klimat, no. Raz na jakiś czas taka ucieczka z miasta to konieczność. Tutaj całkowicie jest inaczej, bez pośpiechu, bez tłumu. Robię to, co chcę, w swoim tempie. Po prostu odpoczywam i trochę pracuję.